No cześć, kochane. Baśka wróciła. Idę właśnie Podleśną do parku. Patrzcie. Tam chipsy kupiła Basieńka. <laughs> Pączki. Energetyka, kole. Dawno mi nie było. A tam jest kościół jakiś tam, nie wiem, co to jest. Jakiś ojca Pio czy Pio? Cholera wie, nie wiem, kochane. Tak się najarałam. Przeszłam niedawno przez jakąś wodę, kochane. Nie można było przejść. Zalało, że o Jezu. A to park jest tam drugi, tam dalej. No, Basia powróciła. Jaki mam naszyjnik, patrzcie, dwa. Tokio Hotel. <laughs> Nie pozdrawiam tej mojej psiapsiu, tej wrednej kurwa zdziry, lampucery jednej. Chodzi na octową. Dupska daje za many, many, zdzira jedna. No wiecie, co chodzi. Och, rozgrzałam się, kochani. Dawno ból jebło, żuło i... Ale Basia powróciła. Nie pozdrawiam Ady i Moniki, no wiecie, co chodzi. Baśka musiała, wiecie, jechać autobusem dalej, bo jak pizło deszczu, o Jezu. O na Boga. Dobra, kochane, będę kończyła. Pa!